Jak wygląda mój dzień w końcówce redukcji? Otóż w dzień treningowy mam dwa treningi siłowe. Pierwszy trening, wstaję rano, robię toaletę, yy, kwestia suplementacji i na czczo idę na trening. Yy, na treningu wypijam tylko trochę aminokwasów z kreatyną i robię pierwszy trening siłowy. Potem przychodzę, zajmuję się sprawami związanymi z moimi podopiecznymi klientami. Yy, natomiast potem robię drzemkę, parę posiłków i jest drugi trening siłowy. Na drugim treningu siłowym yy, yy, trenuję już z większą ilością powtórzeń i potem następuje jeszcze cardio i po tym, po tej jednostce znowu jest posiłek, przygotowanie suplementacji na kolejny dzień i staram się zasnąć, ponieważ teraz już na tym etapie dochodzi do pewnych problemów właśnie ze snem, w związku z czym tutaj muszę się ratować różną suplementacją, która wspomaga sen. Natomiast w dzień nietreningowy od razu rano na czczo po ogarnięciu toalety i suplementacji wychodzę na godzinę cardio. Po cardio znowu przychodzę, jest pierwszy posiłek, znowu zajmuję się podopiecznymi klientami. Parę posiłków przechodzi, jest mała drzemka. Jeżeli oczywiście zasnę, to jest ta drzemka, jeżeli nie zasnę, to tylko leżę. I potem jest już wieczorem druga sesja cardio i dopiero po sesji cardio jest ostatni posiłek i wtedy znowu ogarniam suplementację i idę spać, więc tak naprawdę te wszystkie dni są intensywne pod kątem treningowym, ale również są bardzo trudne też pod kątem dietetycznym, ponieważ tych kalorii jest bardzo mało, a to jest końcówka redukcji, więc tutaj troszkę trzeba jeszcze bardziej dociąć te kwestie związane właśnie z dietą. I co ważne, trzeba też ogarniać sprawy związane z pracą zawodową. Ja jestem trenerem, więc to też trzeba tutaj kreatywnie myśleć i odpisywać na różne wiadomości, czy rozmawiać z klientami. W związku z czym ten okres nie jest łatwy, jest trudniejszy. Na szczęście końcówka redukcji charakteryzuje się tym, że się kiedyś kończy, tak więc tutaj to jest pocieszające. Przede mną właśnie zawody w Sopocie i być może pokażę Wam parę zajawek z okresu tygodnia przed zawodami, tak zwanego peak weeku. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam, cześć!